Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to są Wściekłe Jaja Online. Moi drodzy, i to część druga do tego, Bad Eggs Online 2. Gra darmowa dostępna przez przeglądarkę na stronie jeja.pl, jak i również na stronie producenta. Macie wszystko w opisie. To jest gra, którą zaproponował Bonkol po tym, jak graliśmy w Strzelca Online. I zobaczymy, czy wam się spodoba. Ja teraz kręcę pierwszy odcinek taki ćwiczebny, ale jestem umówiony z Bonkolem za pół godziny, że będziemy grali już razem. No i zobaczmy. Dobra, to jest tak, gra ćwiczebna, ustawione mam. Ściany nie ma, sufitu nie ma, jakaś moc wybuchu. No nie wiem, tu są powyłączane różne rzeczy, dajemy continue. Gra jest na zasadzie Wormsów. Coś tam nie mogę. Aha, dobra. Dobra, mogę prawo, lewo i mogę siłę zwiększać. Aha, bo ja już tą siłę zrobiłem. Dobra, jest granat. Nie ma ścian, to jak ja mam go rozwalić? A czekajcie, bo tu mam jeszcze inne bronie. Aha, bo to jest ćwiczenia, to są. Dobra, sprawdźmy. Karabin maszynowy. A ja mogę chodzić, dobra. Czekajcie. Aha, tu. A widzicie, co to jest dwa? Dobra, tu się strzela. Możemy zmienić na przykład na taką broń. A, czyli ona będzie ten. Bazuka. Dobra, ale czy my mamy jakieś skakanie? Nie wiem, czy jest jakieś skakanie tu? Chyba nie ma skakania. Kopnięcie. A nie, rzut. <laughs> Rzut kaloszem. Dobra, można w kogoś kaloszem rzucić. To może weźmy sobie tą bazukę. Dobra, on dostał i zrzućmy go kaloszem na przykład. Nie wiem, co daje rzucenie kaloszem. Za 24, jak go trafię. Też za 24. A jakbym na przykład w niego rzucił brudną bombą. A. Aha, to jest brudna bomba. A to co to jest? Mortar.
No tak, ale nie mogę mortara na... O, widzicie, bo on tak ma robić, tylko jak zmienić ten czas? Nie wiem, jak zmienić ten czas tego mortara, może Bonkol będzie wiedział. Splurge gun jakiś. Co to robi? To na pewno nie niszczy tego. Airstrike. To jest airstrike. A, <laughs> się zastanawiam, co za... O, patrzcie, patrzcie. Bouncer. Coś się będzie odbijać. Ale powiem wam, że ściany to bym włączył. Jak będę grał z Bonkolem, na pewno ściany musimy włączyć. Bo <laughs> piłki wszystko wypada. Double trouble. Co to znaczy double? Podwójne kłopoty. Dobra, podwójne kłopoty to są. Gazowy granat. Dobra, bazukę. Repeater. Uuu, to jest mocne. Chociaż nie wiem, bo mało, mało obrażeń robi. Shotgun klasycznie, jak w Wormsach. Chociaż widzicie, że on na odległość strzela. Trochę gorzej. 22 z łuku. Egg-seeking miss. Czyli co, to jest... Aha, czekajcie. No ale nie we mnie! <laughs> Co ona robi? Wróci po niego? Nie. Te 2 sekundy mnie tu zastanawiają. Czy ja mogę przestawić ten czas? Dobra. Dobra, dobra, moi drodzy. Ja już wiem, o co chodzi. Mogę do menu gdzieś wyjść, czy muszę... Dobra, pokonajmy go. Okej. I to właśnie są wściekłe jaja. Pokonaliśmy jednego z naszych przeciwników. No i co? Jest koniec, czy nie ma końca? Nie mogę skakać. Practice mode. No dobra, ale click for options, ale nie mogę zakończyć. A press enter to chat. Ok, coś mogę pisać. A, mam.
A, skakać się da tylko jeśli jest włączone skakanie i spacja to jest strzelanie. Dobra, muzyka, muzyka, czat. A to jest zamknięcie gry. Ale nie wiem, jakie zamknięcie gry. A, dobra, wyjście do menu. Właśnie o to mi chodziło. No dobra, spójrzmy, co tutaj się dzieje. 2 na 2 na 2. Gdzie ja jestem? Sou Shibo. Czy ja jestem gotowy? To chyba będzie startowało. Dobra, jestem ready. O, ja jestem czerwony. Wiecie co? To zrobię tak. Dobra, dostał. Dobra, dostaliśmy jakiś achievement. Teraz ten strzela. A, widzicie, ten zegar to jest czas, który dostał. Don't do it, powiedział. Nie róbcie tego. Ciekawe, ile Polaków. Znaliście tę grę? Napiszcie w komentarzu, czy ktoś znał tą grę. No i co on mu teraz zrobi? Ładnie. Ale tylko za 20. A ja tego za 25 trafiłem. Dobra. Ja tutaj sobie podjadam grejpfruta, wiecie? Zdrowe owoce. A ten co mi będzie chciał zrobić? Co on za broń wziął? To jest ten sześciostrzałowiec? Nie wiem. O ja, to są jakieś strzałki. Nie, to tym to mnie dobrze zrobił. Patrzcie, ale on go też trafi chyba. Słabe to było, kolego. Powiem wam strasznie. Dobra, co by mu tu zrobić? Wiecie co, można mu double trouble walnąć prosto w twarz. Za 30? Dobrze dostał. A co ten teraz zrobi? Patrzcie, że oni mają przebrania różne. Ja jestem początkujący, to nie mam przebrania. Ten mój kolega z teamu ma całkiem sporo życia.
No i co? Wściekłe jaja. O kurcze, a skąd on taką broń ma? Ja nie mam takiej broni w ogóle. Pewnie jak się jest bardziej doświadczonym, to się ma więcej broni. No nieźle. No mnie to chyba nie trafi. Raczej będzie próbował tamtego. O nie, ale co to jest? Nalotnie? O nie. Powiem wam, że w sumie to mnie nawet nie zranił tak mocno, ale widzę, że granatem dostanie chyba w dół. Ja bym ich tam dwóch wsadził na dół. Przesunął się trochę w lewo i po prostu strzelił z bazuki tego duszka. Zaraz zobaczymy, czy mi się to uda. Bo nie wiem. Patrzcie, jak on się szykuje. No ładnie. No i teraz ja. Dobra. Ja go strzelę ze zwykłej bazuki, nie? Level up! O nie, ja myślałem, że on się odbije, a on się nie odbił, bo to tak nie działa w tej grze. Ojoj. Ten ma już tylko 13 życia. Co on zrobi? Dynamit? Ale dynamitem się da rzucić? Czy tylko da się go podłożyć? Zaraz się okaże. Co on robi z tym dynamitem? Jakoś go tak chyba celuje. A, dobrze to zrobił. No i za 25 go trafił. Nie wiem, czy mi go zabiją? Czy raczej on tego na dole będzie chciał trafić. Ja powinienem mojemu pomóc, tylko nie wiem, jak teraz mogę mu pomóc. Nie chciałbym go też zranić, bo on jest... Wiecie, tego bym mógł... O! O nie. Zmarnował strzał trochę. No i ten teraz kogo zrobi? Tego po prawej może. Krasnala. No, <laughs> ten o wiele lepiej rzucił. O, i dostał, ale ledwo, powiem wam, ledwo jajko się zbiło. Dobra. Co on zrobił? O nie, ale on ma jakąś rakietę mrożącą. Co to jest? Nie, to słabe było. Co on tu wymyślił?
Wiecie co? Inaczej to zrobimy. Kurczę, nie wiem, czy to trafi. Aj, nie trafiło. Za szybko, za mało czasu miałem, nie mogłem tego. Nie miałem czasu, żeby, wiecie, obniżyć moc tego strzału. Szkoda, szkoda, bo miałem dobry plan. O, a on czymś rzuca, jakąś fiolką. Oj, chyba mu nie wyszło. A nie, bo on się poleczył. Ojej. Dobry jest ten. Ten plujący. No nie, no ewidentnie trzeba zielony team załatwić. Bo oni wygrywają. Co mój kolega zrobi? Za 10 naprawdę? To słabo. No, co się stanie? Co on robi? On się znów leczy. To on będzie tam siedział i się leczył, a my się będziemy zabijać, tak? A ten ogóra na mnie ma przygotowanego. Co on mi zrobi tym ogórem? Stuknie mnie? Ja go patelnią trzepnę, jak mi się uda. O nie! Co to za ogór? O nie, myślałem, że on spadnie na dół, a on nie spadł. I co teraz? Teraz koniec ze mną. <laughs> Ojej, a on teraz będzie strzelał ten z góry. No ale on miał dobry plan z tym teleportem. Uciekł sobie. I ja teraz nic nie zrobię. No. Powiem wam, że nieźle to sobie wykombinował. Czas ucieka. A czemu mu tak czas ucieka na czerwono? Jak on już strzelił, to już nie powinien mieć czasu. Co się stało? Wyszli z gry. Uuu, to mamy szansę, żeby tamtego zniszczyć. No.
No we mnie, przecież ja jestem z tobą, koleś. Aha, no dobra, trochę tak zrobił, że będzie łatwiej. Coś mi się wydaje, że on nie do końca chyba wie, że my jesteśmy razem. A ten koleś po lewej, u góry, Gonzael, to on chyba wie, o co tutaj chodzi w tej grze. Co on kombinuje? Wpadł do środka w ogóle. Tak miało być? Co to za broń dziwna? On się chce chyba zakleić. Co to jest? Jakaś dziwna broń. No i co? O, mi też 5 zadało, ale ten żyje na szczęście, mój kolega. No on nas dwóch zabije, bo on na nas na strzał jeden. On ma 55 level tak w ogóle. To jest jakiś... No... Dobra. No i co? Coś czuję, że mi się to nie uda. Trochę expa dostałem, ja mam drugi level, no jakbym go pokonał, to by było najlepiej, ale... Ciężko będzie chyba. No zobaczymy, co on wymyśli. No jednym strzałem mnie zabije teraz. Tak naprawdę. Już ma coś przyszykowanego na mnie, co? Patrzcie, patrzcie na niego. No chyba to przegram. Ale i tak ładnie się trzymałem moim zdaniem. Jeśli przedostatni będę, to i tak jest dobrze. <gasps> Nie trafił. Tak, wygrałem! <laughs> Dobra, udało się. Udało się, moi drodzy. Patrzcie. Patrzcie, 210 expa, 140 damage'u. Nieźle, nieźle. No, powiem wam, że ja jestem z siebie dumny. Jak na mój pierwszy występ, bardzo się cieszę, że mi się udało. Wygrałem jakiś bonusowy ten. Patrzcie.
Nieźle, nieźle. Ale ja nie chcę, leave, już chcę wyjść z tej gry, nie gramy z nimi. Chcę zobaczyć mój profil. Aha, czyli tu są jeszcze jakieś achievementy. Można w sklepie kupować. My nie chcemy w sklepie nic kupować. Bo po co? My sobie gramy tylko dla tego, dla zabawy, sami z kolegami. Można jakieś przebrania mieć. No. Jak dla mnie gra całkiem niezła. Tak jak powiedziałem na początku, zaraz idę z Bonkolem nagrać kolejny odcinek. W opisie macie link do Bonkola, w opisie macie link do samej gry. Napiszcie, czy wam się podobała, czy ją znaliście. Tymczasem ja lecę. Tak? Aha, jeszcze chciałem, jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Zawsze zapominam o tym powiedzieć. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć, papa.